Kozienice miały swoją reprezentantkę na dziewiątych halowych Mistrzostwach Świata w lekkiej atletyce Masters. W zawodach, które od dwudziestego szóstego marca do pierwszego kwietnia odbywały się w Toruniu, uczestniczyło cztery tysiące dwieście osób z osiemdziesięciu ośmiu państw. Reprezentacja Polski liczyła siedemset pięćdziesiąt jeden osób, a wśród nich była kozieniczanka Beata Maj.
Brałam udział w dwóch dyscyplinach. Jedna to była bieg crossowy na osiem kilometrów. Tu zajęłam drugie miejsce w swojej kategorii wiekowej jako kobieta Polka i tym samym zostałam zakwalifikowana do drużyny. W sumie reprezentacja Polski w tej kategorii i w tym biegu zajęła drugie miejsce, więc przywiozłam srebrny medal.
Na podium stanęła wraz z Joanną Andrzejewską i Ireną Samoil-Kowalską. Indywidualnie czas trzydzieści dziewięć minut dwadzieścia jeden sekund dał jej dwunaste miejsce w kategorii wiekowej W pięćdziesiąt. Pięć dni później wystartowała w półmaratonie.
Tu już było ciężej, ponieważ miałam za sobą ciężki bieg crossowy, który y, kosztował mnie bardzo dużo wysiłku, ponieważ nigdy w takim biegu nie brałam udziału. Więc ten bieg, który odbył się w sobotę, półmaraton, był już takim dużym obciążeniem. Tym bardziej, że pogoda bardzo była niesprzyjająca, ponieważ padał deszcz, wiało, no i ja już byłam też zmęczona. Droga w jedną, w drugą stronę, w międzyczasie praca, dlatego no już nie poszło mi tak dobrze. Byłam czwarta, jeżeli chodzi o kobietę Polkę w swojej kategorii.
Przykład Beaty Maj doskonale pokazuje, że nigdy nie jest za późno, by zacząć biegać. Jej przygoda z tym sportem rozpoczęła się nie tak dawno temu, bo w dwa tysiące piętnastym roku. I krok po kroku zaprowadziła na Mistrzostwa Świata.
Najpierw to była y, taka forma wsparcia zdrowotnego, a potem przeszła w pasję. W pasję do tego stopnia, że zaczęłam biegać już nie tylko dla zdrowia, ale i dla przyjemności. Y, na początku to były takie trudne kroki, bo zaczynałam biegać od, właściwie od kilometra. Tak naprawdę zmobilizował mnie do tego mąż. Myślę, że było mu ciężko, <laughs> bo on biegał, a ja chyba bardzo wolno truchtałam. Ale ja mam taką w sobie siłę walki i stawiam sobie dość wysoko poprzeczkę. Więc postanowiłam, że skoro on może biegać, to mogę biegać i ja i spróbować mu dorównać. Więc wychodziłam sama ukradkiem, biegałam po półtora kilometra, jak mi się udało, to dwa kilometry, potem trzy. No i tak doszłam do pewnego pułapu, chyba pięciu kilometrów, kiedy już mogliśmy nazwać to wspólnym bieganiem.
Apetyt rósł, a głód biegania był coraz większy. Po dwóch latach przyszedł czas na maraton.
Pobiegłam pierwszy raz na maratonie warszawskim. Przyznam, że był dość ciężki.
Ale spodobało mi się. Mąż rzucił propozycję, żebyśmy zrobili koronę maratonów i w dwa tysiące siedemnastym roku zrobiliśmy koronę maratonów.
Kolejnym krokiem był start w Mistrzostwach Świata Masters. Debiut miał nastąpić pięć lat temu, jednak plany pokrzyżowała kontuzja.
W dwa tysiące osiemnastym dostałam propozycję udziału w Mistrzostwach Świata w Maladze. Przygotowywałam się do tego dość solidnie i trzy tygodnie przed startem miałam kontuzję. I niestety to mnie dyskwalifikowało. To była dla mnie wielka porażka, ponieważ przygotowania do takich mistrzostw są bardzo, bardzo duże, bardzo ciężkie. To było lato, więc trzeba było przygotować się również do tej temperatury, która tam jest znacznie wyższa niż u nas. No i to mnie troszkę podłamało. Nie biegałam przez kilka ładnych miesięcy.
Na szczęście udało się wrócić do biegania. Beatę Maj mogliśmy spotkać na zajęciach Biegam, bo lubię Kozienice oraz podczas imprez biegowych w naszym mieście. Czy to biegu szlakiem króla Zygmunta Starego, czy energetycznej dychy. Pomysł, by wystartować w Mistrzostwach Świata Masters, wrócił pod koniec ubiegłego roku. Za namową męża Andrzeja, pani Beata zdecydowała się spróbować jeszcze raz.
Było to u nas w Polsce, nie trzeba było wyjeżdżać za granicę, więc to też jest jakieś ułatwienie. Podjęłam rękawice i przygotowywałam się. Muszę przyznać, że te przygotowania były dość ciężkie w tym roku. Warunki pogodowe nie sprzyjały, stan zdrowia też nie, bez przerwy jakieś przeziębienie, jakaś infekcja, więc to też no, daje takie duże problemy, jeżeli chodzi o przygotowanie, bo trzeba jednak tych treningów wykonać minimum cztery tygodniowo.
Udało się przygotować, wystartować, a nagrodą za trud i poświęcenie jest medal Mistrzostw Świata. Wypada zadać pytanie, co dalej?
Mam pewne plany, ale nie chciałabym ich na razie zdradzać, bo y, y, nie chciałabym zapeszać. Y, myślę, że nie poprzestanę na, na tych mistrzostwach, że chciałabym jeszcze wziąć udział w, w innych zawodach. Mam nadzieję, że uda mi się przygotować, chociaż jest to ciężka praca, ale praca, która daje bardzo dużo satysfakcji, bardzo dużo radości, motywuje do tego, żeby iść dalej, żeby nie poprzestawać, pomimo tego, że nieraz wiatr w oczy wieje, tak jak i pogoda, tak i w życiu.
Gratulujemy sukcesu, życzymy wytrwałości w realizacji kolejnych planów i mamy nadzieję, że przykład Beaty Maj będzie inspiracją dla innych. Na koniec także ukłon w stronę sponsorów, bez których wsparcia realizacja planów i marzeń byłaby o wiele trudniejsza.